It's fine. Dobra, no i w next machniemy breaka. Dokupię mięso, widzu. Dokupię mięso i lecimy, no. Ty, pokaż mi tamtego lwa jeszcze raz, panie Szmonie. <laughs> Param pam. Dobra, jest pan Maxie, 20 miesięcy subika, ślicznie dziękuję, witam, witam. Siema, panie Regis. <laughs> Ja pierdolę. O Jezu. Nie, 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 o takiego lwa mi chodziło. <laughs> Nie o tego. To nie jest stary. To nie jest stary, to jest stary, czekaj, ci pokażę. Simba. O! To jest stary, zobacz. Open in new tab. O. Patrz. Stary tak wygląda. O! Widzisz, jaka grzywa? Zobacz, nawet patrz, taki sam, widzisz? Pik. Pik. Jak młody lew. A już on mówi, że wyglądam tak. <laughs> Nieprawda, no. Nieprawda, no. <laughs> Jas. Oj, oj, oj. Nie, nie, nie. Tak, tak, zobacz, nawet tu się zgadza, zobacz. Wezmę bokiem i trochę niżej, widzisz? O. Widzisz? To jest lew dopiero. <laughs> Ja pierdzielę. Oj, oj, oj.